Witam Was serdecznie, nazywam się Anna Pawelec i zapraszam Was na niniejszy podcast. A tym razem o tym, co możemy kontrolować, a czego nie, czyli jak skupić swoją energię we właściwych miejscach. Łatwo jest utknąć, gdy skupiamy się na tym, czego nie możemy kontrolować. Rzeczywiście tak jest, że im bardziej koncentrujemy się na rzeczach będących poza naszą kontrolą, tym bardziej prawdopodobne jest, że poczujemy niepokój, gniew czy rozczarowanie. I odwrotnie, kiedy nasz fokus ustawiony jest na to, co możemy kontrolować, czujemy się dobrze, pewni siebie, wzmocnieni i z poczuciem sprawczości. Ale jak rozpoznać, co jest wewnątrz, a co na zewnątrz naszej kontroli? W tym podcaście zbadamy, czy możemy kontrolować nasze myśli, uczucia, a jeśli tak, to jak? Przyjrzymy się, dlaczego kontrolowanie myśli i uczuć może być mało konstruktywne, delikatnie mówiąc, i jak przezwyciężyć rzeczy, których kontrolować nie sposób. A na koniec przyjrzymy się metodom opartym na praktyce uważności, które pomogą lepiej kontrolować to, co kontrolować możemy. Zatem, czy możemy kontrolować nasze uczucia i myśli? Często może się wydawać, że jesteśmy zdolnymi nawigatorami naszych myśli, uczuć, emocji. Jeśli kiedykolwiek powiedziano ci, żebyś nie martwił się, nie martwiła lub uspokoił, uspokoiła, bez wątpienia będziesz wiedział, wiedziała, z jakiego punktu wychodzimy. Może to prowadzić do prób kontrolowania tych elementów naszego życia, które w rzeczywistości są poza naszą kontrolą, powodując frustrację i czasami wręcz poczucie ubezwłasnowolnienia. Kiedy jednak zwracamy uwagę na to, co jest pod naszą kontrolą, na co mamy realny wpływ, zaczynamy docierać do większej akceptacji tego, co po prostu jest. Podczas gdy wypychanie niechcianych myśli, uczuć, emocji z naszego umysłu zdawałoby się pożądaną umiejętnością, kontrolowanie myśli, uczuć, tego wszystkiego, co dzieje się w naszej głowie, już tak proste nie jest, jak może się wielu wydawać. Wyobraź sobie, że ktoś powiedział ci, że da ci nagrodę, jeśli nie pomyślisz o kwiatach przez następnych 5 minut. Próbujesz wyrzucić wszystkie myśli o kwiatach ze swojego umysłu i zamiast tego starasz się myśleć o czymś innym. Jednak odkrywasz, że twoje myśli wciąż wracają do tego, czego powinieneś, powinnaś unikać. I nawet kiedy zdasz sobie sprawę, że udało ci się przestać myśleć o kwiatach, znowu o nich myślisz. To właśnie zostało nazwane przez psychologię efektem tłumienia myśli z odbicia. Kiedy próbujemy stłumić naszą myśl, myśl ta powraca ze zwiększoną częstotliwością.
Przeznaczanie czasu i energii na wyrzucanie owej myśli z umysłu zaowocuje mniejszą kontrolą nad tym, jak ona na nas wpływa. Krótko mówiąc, mówienie sobie lub słuchanie innych, aby nie myśleć lub nie czuć w określony sposób, nie jest pomocne, nie mówiąc już, że niemożliwe. Chociaż wszyscy możemy mieć pewne strategie, aby tymczasowo zapominać o bolesnych emocjach, odkopią się one, kiedy osiągną punkt krytyczny i rozbiją naszą iluzję kontroli. To co w takim razie możemy kontrolować? Teraz, kiedy rozbiliśmy pewien mit, że mamy pełną kontrolę nad naszymi myślami i uczuciami, możemy zacząć odcinać się od doświadczenia pewnych emocji i powiedzieć sobie, to jest poza moją kontrolą. Jestem pewna, że teraz zastanawiacie się, więc co tak naprawdę możemy kontrolować? Puszczenie koncepcji, że możemy kontrolować i tłumić trudne myśli, uczucia, emocje, daje więcej energii do zwrócenia na nie uwagi. To, co możemy kontrolować, to sposób, w jaki reagujemy na to, co dzieje się w naszych głowach. Wymaga czasu uświadomienie sobie, w jaki sposób nasze myśli, uczucia, emocje wpływają na nas. I dopiero wtedy będziemy w stanie podjąć odpowiednie kroki w celu zmiany tego utworu. Podobnie to, jak się zachowujemy, jest bardziej w zasięgu naszej kontroli niż nasze myśli i emocje. Na przykład możemy odczuwać niepokój, ale działać z odwagą. Sprowadza się to do tego, jak bardzo pozwalamy, aby nasze emocje wpływały na to, co robimy. Oczywiście nie wszystkie emocje są umownie negatywne, ale kiedy uczucia takie jak lęk, strach kontrolują nasze zachowanie i dominują nad naszymi wzorcami myślowymi, istnieją pewne kroki, które można podjąć, aby odzyskać tę kontrolę, tą sprawczość. Forma kontroli, ta o której mowa, jest powiązana z naszą inteligencją emocjonalną, stopniem, w jakim jesteśmy w stanie oderwać nasze emocje od naszych reakcji. Przejście przez życie na autopilocie może oznaczać, że rozwijanie inteligencji emocjonalnej jest trudne, a utrzymywanie się stresu, zwątpienia w siebie, zmartwień, lęków wszelakich pozostaje dominującą normą naszej codziennej egzystencji. Wzmacniając swoją świadomość, poszerzając ją o to, jak działa ludzki umysł, możemy dojść do punktu, w którym to my zaczniemy dyktować reakcje na swoje emocje, zamiast im folgować. Świadomość, że są rzeczy, które możemy i których nie możemy kontrolować, jest pierwszym etapem wzmacniania siebie i ponownego fokusowania energii na tych obszarach, w których owa kontrola jest nie tylko możliwa, ale i w zasięgu ręki. Odzyskanie sprawczości można osiągnąć poprzez uważność. Uważność to praktyka bycia obecnym, samoświadomym i zaangażowanym w to, co robimy i gdzie jesteśmy w tym momencie. Praktykując uważność, ćwiczymy nasze fokusowanie, aby obserwować to, co dzieje się w głowie oraz zmieniać nasze zachowanie adekwatnie do pojawiających się w niej myśli, uczuć i emocji. Powoli możemy ćwiczyć ją w kierowaniu naszej uwagi na teraźniejszość, w byciu bardziej otwartym na to, co dzieje się w naszych umysłach, świadomie reagując na otaczający nas świat. Pocieszającą prawdą jest to, że wszyscy mamy dostęp do transformującej mocy uważności. I teraz kilka technik, które pomogą rozpocząć podróż w celu odzyskania kontroli nad tym, co możemy kontrolować. Po pierwsze, zwracajmy uwagę na swoje myśli, uczucia i emocje. Praktyka uważności zachęca nas do porzucenia przekonania, że możemy kontrolować wszystko wszędzie i zawsze. Zamiast tego uczy nas zwracać uwagę i zwiększać świadomość tego, co czujemy. Będąc w zgodzie z przypływami i odpływami swojego umysłu, będziemy sprawowali większą władzę nad naszymi zachowaniami. Pod tym względem uważność jest procesem kontrolnym. W miarę jak zwiększamy świadomość swoich emocji i tego, jak na nie reagujemy, zdajemy sobie sprawę, że głosom w naszej głowie nie zawsze można ufać. Uświadomienie sobie, że myśli są bardzo często niestety mało wspierające i że nie muszą dyktować nam działań, jest ogromnym krokiem w drodze do odzyskania kontroli nad nimi. Po drugie, fokus na teraźniejszości. Uważność jest czymś, z czego można czerpać w dowolnym miejscu i czasie. Utrzymywanie uwagi w teraźniejszości jest kluczową praktyką w osiąganiu stanu uważności. To tam możemy być najbardziej dostrojeni do naszych emocji, uczuć i myśli i tam nasza koncentracja jest najbardziej wrażliwa. Z kolei to, co dzieje się w naszej głowie, jeśli ulokujemy w przeszłości lub przyszłości, to nie tylko nas będzie to rozpraszało, ale może manifestować się w stanach takich jak depresja i lęk.
Co to znaczy być w teraźniejszości i jak to pomaga nam odzyskiwać kontrolę? Dostrojenie się do zmysłów, obserwowanie widoków, rozpoznawanie zapachów, dźwięków i uczuć płynących z otaczającego nas świata jest sposobem na zwrócenie uwagi właśnie na teraźniejszość. Kiedy umysł jest sfokusowany na tu i teraz, nie ma obsesji na punkcie tego, co mogło się wydarzyć lub co może się wydarzyć. Pozwala postrzegać swoje myśli i uczucia jako ulotne, a nie trwałe. Umiejętność powrotu z uwagą do punktu wyjścia, do stanu zero, kiedy zauważamy, że wpadamy w nieprzyjemne myśli i uczucia, umiejscawia nas w fotelu kierowcy, który nadaje kierunek wszystkiemu temu, co pojawia się w głowie. Trzecie, podejmij działania na rzecz zmian. Zwracanie uwagi na swoje myśli i odczucia oraz ćwiczenie umysłu, aby skupiać się na teraźniejszości, oczywiście wymaga praktyki. Jednak im częściej to robimy, tym szybciej wpływamy na swoje samopoczucie. Myślenie o tym, gdzie chcesz, aby było twoje życie i jaką osobą chcesz się stać, jest pewnym sposobem inspirowania do działania. Walka ze światem, który mówi nam, że jesteśmy odpowiedzialni za to, jak się czujemy, może wydawać się bezzasadna, co czasem prowadzi do obwiniania siebie za doświadczenie myśli i emocji, nad którymi nie panujemy, i chęci ich stłumienia. Uznanie, że są rzeczy, które możemy kontrolować w swoim życiu, jest ważnym krokiem w przekierowaniu swojej energii uwagi na właściwe obszary. A uważność jest skuteczną praktyką w odzyskiwaniu kontroli nad swoją reaktywnością. Wraz z praktyką proces ponownego sfokusowania uwagi na chwili obecnej pomoże Ci dostrzec, że czujesz się w określony sposób i że nie jest to trwałe. A co za tym idzie, będziesz mógł, mogła podjąć kroki, aby przejść do życia, które zdecydowanie chcesz wieść. Dziękuję Wam, kochani, za ten wspólny czas, za Wasze łapki w górze, komentarze, subskrypcje, a ci, którzy jeszcze tego nie uczynili, są proszeni o zadziałanie, tak aby ta przestrzeń mogła się rozszerzać, docierając do jeszcze większego grona zainteresowanych tematami uważności. Jeszcze raz dziękuję, wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym podcaście.